Spacer zaczęliśmy w 11 roku i właściwie to było odpowiedzią na zapowiedzi w radiu, telewizji o tym, że będą marsze, że będzie znowu rzucanie kostką brukową. I dlatego od początku nazwa została Spacer Niepodległościowy. I to zawsze podkreślałam, że to nie jest marsz, to jest spacer niepodległościowy, gdzie właściwie od początku szły rodziny z wózkami, dzieci małe szły i starałam się, żeby to było w taki pogodny nastrój, żeby był, żeby ludzie wiedzieli, że można świętować w tym dniu, że można się cieszyć z tego, że mamy Polskę piękną, gdzie właśnie można w taki sposób rodzinny świętować.
Oczywiście ten spacer niepodległościowy, który ma swoją tradycję i piękną historię, bo organizowany jest w tym roku po raz 14, na pewno łączy i integruje, co łatwo zauważyć, bo myślę, że kamera zostawi ślad też na wszystkich tutaj zgromadzonych. Powiem tak, kardynał Wyszyński powiedział kiedyś takie piękne słowa: kocham ojczyznę bardziej, aniżeli moje własne serce. Więc tak naprawdę kim byśmy byli, gdybyśmy ojczyzny nie kochali? Tak jak mówiłem przed momentem na cmentarzu, gdy modliliśmy się za poległych za ojczyznę, żyjemy może w nie najpiękniejszych czasach, natomiast patrzymy na tych, którzy ojczyznę przez wieki zawsze kochali, cenili, dla których ojczyzna była zawsze matką. A zresztą nasza historia to jest historia przelanej krwi i my dzisiaj gromadzimy się może nie tylko, żeby dobrze się ze sobą poczuć, ale też podziękować za pokolenia naszych rodaków, którzy marzyli o wolnej i niepodległej i robili wszystko, żeby tą wolność wywalczyć. A wolność jest nam nie tylko dana, ale też zadana i zechciejmy mądrze z tej wolności korzystać.
Mam nadzieję, że to będzie dalej wspólne świętowanie tego wspaniałego dnia, gdzie trzeba wspominać o tych, którzy walczyli o wolność, ale też trzeba się cieszyć, że mamy wolność, że możemy razem coś wspaniałego robić i razem świętować właśnie tę odzyskaną wolność.